Dzień dobry, widzowie.
<laughs> Dzień dobry widzowie. Tak, jesteśmy w, pół, w południowo-zachodniej Polsce, tak? Ile tutaj jest stawów?
Co?
Trzy stawy, nie? W naszej okolicy.
Trzy.
Ich, I powiemy o, o bobrach.
Bobrach.
O bobrach, tak? Jakie, jakie spustoszenie sieją tutaj. Jest grudzień siódmy, siódmego grudnia dwa tysiące, dwa tysiące dwudziestego. A przejdziemy się po okolicy.
Na środku filmika.
Co jest? Aha, zrobimy sobie przerwę, tak?
No. Nie, nie będzie, nie będzie przerwy.
Na coś dobrego.
To będzie w środku filmika.
Tak? W środku filmu?
No. Jak będziemy tam...
Dobrze, to sobie coś zjemy.
I ty coś pokomentujesz, ja sobie zjem z tobą.
Dobrego. No ja coś pokomentuję, dobrze. Tu jest druga część, tak?
No.
Rozlewiska.
Ale a gdzie pierwsza?
No pierwsza była z tyłu za nami.
O, okej.
Tak?
Uważaj.
Dosyć, dosyć obszerny staw.
Zatrzymam.
Tak, tu jest zwężenie stawu
Mhm.
i dalej się rozlewa na drugą część.
Takie jakby skrzyżowanie.
Chodź, zobaczymy to, to duże drzewo, które niby bobry. A, jeszcze nie zawaliły go, widzisz? To pójdziesz pierwszy?
Ale gdzie?
Popatrz. To już jest prawdę, prawie jest.
No tak. Ale tamte!
Aha, a tam jest też, tak? No, tu już kilka drzew zostało zawalonych.
Zawalone.
Dzięki bobrom. I pokażemy jedno. No, tu jest dużo błota. Musimy uważać, żeby nie wpaść.
No.
E, pokażemy jedno drzewo, które,
To jest te pierwsze drzewo.
które e, pogryzły bobry, no.
Pogryzły te bobry.
E, I one wybierają właśnie takie odpowiednie drzewa dla nich, tak? Żeby im łatwiej to było wyjeść. Najpierw korę zedrzeć, a później do samego rdzenia drzewa. I nie interesują się sosnami, świerkami. Liściaste drzewo. To jest jedno z mniejszych drzew, które zniszczyły bobry tutaj.
Są zdrowe, mocne drzewa i akurat je sobie upatrzyły bobry i niszczą. No jeszcze chwila i ono zawali się. Może z tydzień.
Chwila chyba kilka dni, a nie chwila.
No, w kilka dni. <clears throat>
Wow. Widzowie, na koniec odcinka będziemy sobie chodzić po lasach.
Po lesie.
No, tam gdzieś po lasach.
No, przejdziemy do... Może w innym odcinku. Przejdziemy do innej części tego regionu. Tam są, tam są, tak, tam są większe stawy.
Do innego stawu.
Jeden staw jest prywatny.
No. To prawda. A, widzowie, jeszcze chciałbym wam powiedzieć.
O czym?
Ten, tam gdzie jest ten staw najtrzeci, i no to tam byliśmy w tamtym lesie, pamiętasz?
Ten trzeci duży, no. Mhm.
To pójdziemy jeszcze dalej i zobaczymy, co tam będzie, to będzie na koniec odcinka. To będzie na koniec.
No, jak zdążymy, to może...
No może na trzeci, na piąty odcinek.
Mhm.
Ten pójdziemy na koniec lasu.
Dobra. Chodźmy, zobaczymy.
A może...
Obejdziemy tę, tą część stawu dookoła.
A może...
No.
Jak? Jak się uda, to na drugi odcinek.
Mhm. A powiedz, co jest naprzeciw tego stawu jest... Jest też staw, ale to już jest bardziej mokradło, bagno, zarośnięte trzciną. <clears throat> W tej drugiej części tego ba bagna już jest tak troszeczkę więcej wody.
O, widzowie, jeszcze chciałam wam coś pokazać. Tu, tu macie własną postać. Kto wie, wie,
Ale musimy uważać na, na węże.
kto wie, co to jest? Łapka w górę. Kto wie, co to jest?
Ale co?
No to!
To, to są śmieci.
Worek.
Worek pewnie, no.
No.
Ale popatrz, jakie piękne. E, tam już nie pójdziemy, ale z, zaraz za tym mokradłem, e, ja to widzę, tak?
Ale może...
Za trzciną tam jest też zawalone e, przynajmniej z dwa drzewa przez bobry.
Tu jest rozlewisko, gdzie, gdzie mnóstwo żab żyje, tak? No teraz nie usłyszymy ich, bo, bo jest już zima. Przejdziemy dalej i dojdziemy.
Tam jest, o, widzisz?
No,
Widzicie, widzowie? Pokaż,
no jeszcze nie widać, ale zaraz tam dojdziemy.
pokaż widzom to, to drzewo, widzisz?
Kolejne, kolejne drzewo zniszczone. Niemniej jednak, zanim tam dojdziemy, czekaj, zanim dojdziemy, w tym roku, ja to z góry pokażę, w tym roku zostało zawalone tu też drzewo. E, no niestety to już wygląda, jakby to było nie wiadomo ile lat miało, ale to jest kilka miesięcy temu. Zostało zawalone e, drzewo przez bobra, tak? To było piękne, ogromne drzewo, zdrowe.
No bo to tak było, był, bobrym były, wy, ten, te drzewo zjadły,
Mhm. Tak.
em, ten. Później ktoś tu przyszedł, taki coś pracownicy ścieli drzewo, bo tak nieładnie wyglądało.
Ścieli. Mhm.
No i tak to się stało. A, i to będzie teraz jakiś fajny. Na pocieszenie to proszę, tu parasolka. Tu parasolka, kto zostawił.
Tak, ktoś zostawił pewnie wędkarze parasolkę.
Nie wiem dlaczego taka ładna parasolka, a kto zostawił.
No. No.
O, i teraz sobie zjemy ciasteczko tam na ciebie, ale nie, nie oczywiście.
Czekaj, dojdziemy do naszego miejsca ulubionego.
To zjemy ciasto.
A dlaczego to jest miejsce ulubione?
No ten.
Co, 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 kogo tutaj spotkaliśmy?
No, żaba, Karolka.
Pana, pana Karolka.
No, ten żaba.
A pan Karolek to jest, to jest mała żabka.
Zrobiliśmy kiedyś dom, niestety ktoś zniszczył albo zalało.
Niestety, tak.
Albo zalało.
I tu też, <clears throat> tutaj mieliśmy też zbudowany mały domek dla małż.
Żaba uciekła. No. Tu mamy siedzenie takie. Dzięki bobrom jest siedzenie. A tata by usiadł tu.
No.
Proszę, zobaczmy, nie zawali się.
To też bobry, tak, one to też y, obgryzły.
Usiądź tu, nie zawali się, bo my kiedyś z mamą to usiadliśmy, się nie zawaliło, no.
Tak?
No widzowie czekają.
Popatrz, tak, takich nie znajdziemy bobra, nie? Nie, nie jeszcze nie zobaczyli, nie, nie zauważyliśmy nigdzie.
No widzowie czekają.
Nie udało się.
Widzowie czekają.
Na co?
No jeszcze usiądzie.
No ja najpierw chcę tutaj ponagrywać jeszcze, wiesz?
No, cześć.
Eee,
Też rozpakuję ciasteczko.
no dobrze.
Widzowie, przecież...
<clears throat> Popatrz, myśmy tutaj jeszcze z, z cztery miesiące do tyłu, zanim były deszcze ulewne.
Nie. Nie, no.
Tu można było suchą nogą stanąć, tutaj gdzie są te trawy. I w tym miejscu mieliśmy fajne, fajne takie zagrodę dla małż zrobioną.
Mhm.
I to wszystko teraz niestety zostało zalane, tak.
Tu było. Nie, ja... Tu to było.
Raki żyją na szczęście. No tyle jest czysta, czysta woda, że raki są.
Widzowie, zobaczcie, co mam. I teraz to będę robić, jeść.
Dobrze, to sobie zjesz e, ciastko.
Ciastko. Ale nie będzie przerwa.
Dobrze, nie, nie, nie będę robił przerwy.
Chodź.
Oczywiście papierek do, do kieszeni, tak?
Do na... Na razie to się stanie, później dam kosie.
Tak, do kosza na śmieci.
A to usiądź, tu zjemy ciastko. Tu.
No usiądź sobie, Sebastianuś, ja, ja nie będę siadał, wiesz?
A to nie dostajesz ciastka.
Nie, ty sobie zjedz.
A ten.
Smacznego.
No dziękuję. Mm.
Popatrz, jaka piękna natura.
Widzowie, jeszcze tu jest takie drzewo.
No rzeczywiście, tutaj nie zauważyłem.
No.
Zobaczmy bliżej. Kolejne drzewo. No minęliśmy już sześć siedem takich drzew objedzonych.
A, widzowie, jeszcze chciałem pokazać, nie będę pokazywać wam, ale biała czekolada.
Do smacznego.
No. Na razie teraz nie, minutkę nie będę.
Hmm. Ale zobacz, one nawet to, to drzewo zawalone jeszcze podgryzają sobie.
Nie pokazuj mnie, bo ja powiedziałem, że minutę mnie nie będzie.
Materiał, z, ma, no. Dobrze. Bardzo piękne miejsce, bo nie w tej części, ale w tym pierwszym stawie, który na początku widzieliśmy. Jest, jest super miejsce zrobione na ogniska. Zadaszone. Altana duża, rożno.
Nie pokazuj mnie.
Dla wszystkich, tak. Miejsce zadbane jest. Przynajmniej ta część. A widziałeś tutaj? Tutaj następne drzewo też jest o, o, objadane. No w tej części stawów niestety te drzewa nie są zabezpieczone.
E, na trzecim stawie, którego jeszcze nie widzieliśmy, ono jest znacznie większe. Tam są ładniejsze, znaczy większe drzewa. Akurat już założone są siatki zabezpieczone. Ale tutaj póki co <clears throat> te drzewa, te drzewa nie są zabezpieczone.
Jestem.
Tak? Zgadzasz już?
No.
To chodźmy dalej.
I widzowie.
<clears throat>
I to jest takie zawalone drzewo, coś jest przez bubry. To chyba piorun.
Przez, przez bobry, bobry. <clears throat> No to jest...
Tam ktoś był bardzo niegrzeczny, zostawił wiaderko.
No, śmieci nie zostawia się. Na szczęście ich tutaj dużo nie ma. Każdy dba. Ale zawsze znajdzie się ktoś, kto przyjdzie i zostawi śmieć jakiś. <clears throat> Proszę.
Tata, daj ucho, bo ja chcę ci coś powiedzieć na ucho. Coś, co zrobię na koniec.
Dobrze, te, później Sebastian, wiesz? To co, idziemy zobaczyć na tą drugą, yy, to gdzie jest ten trzeci staw?
No. A w ogóle gdzie pierwszy?
No pierwszy był ten, który na początku mijaliśmy.
A to drugi?
<clears throat> No to, to tak nazywamy, że to jest drugi staw. Tu powiedzmy raczej bagno jest, a nie staw. Ono w ciągu lata jest
To jest trzeci staw, a tam będzie...
prawie że wyschnięte, tak? I, i tu więcej jest bagna niż wody.
Ale to jest... No.
<clears throat>
Ale widzowie, to jest trzeci staw, tamten czwarty.
No można też tak powiedzieć, no. Myśmy tu też wieczorem byli, to jest wieczorem jest ciekawiej tu chodzić.
No.
<clears throat> Można spotkać różne dzikie zwierzęta, sarny, zające ogromne,
No.
lisy, które zresztą podchodzą pod domy, na posesję wchodzą, tak, ludziom.
Kuny.
Kun, tak, kun to tu jest bardzo dużo.
E, jeszcze chciałam coś powiedzieć. Co chciałem powiedzieć? Chyba na kolejny może ten.
No.
Na szósty. O, no.
E, ty wiesz, gdzie mamy iść teraz? W którą stronę? Którą ścieżką? Bo to są dwie ścieżki.
No tam.
Tą?
Po prostu.
No to prowadź. <clears throat> Patrz pod nogi, tak?
Przypominam, rozładowuje się kamera, to proszę.
E, no, chodźmy szybciej.
Szybciej.
I patrz pod nogi, tak rozglądaj się, bo To ja uczulam. Może nie zimą, ale zawsze trzeba zwracać uwagę, czy czasem <clears throat> na ścieżce, którą podążamy, nie ma węży.
To proszę dziwaczne drzewo.
No, ono, ono spróchniałe jest, wiesz? To już próchno. Niektóre z tych drzew można ręką zawalić.
Kawałek brzozy. Kawałek brzozy.
Tak, to jest brzoza, no. Racja.
To nie wiem, co się stało.
Znaczy, no, no już też spróchno, wiesz?
Co to się... Tata?
Proszę.
Tata, co to cytuję?
No to jest grzyb. Jakaś pleśń, grzyb. Chodź, ty będziesz prowadził.
Nie, ty prowadź.
A, już wiem, gdzie jesteśmy, dobrze. Tu jest ukryta, ukryta ścieżka.
Teraz prowadź.
Pójdziemy nią. Tam, tam z daleka, nie wiem, czy to widać.
Przypomina, to jest zablokowane.
Jest, jest y, tajemnicza chata.
Później pójdziemy do środka, wiesz?
A co? Nie, tam nie pójdziemy do środka, bo tam dziwne rzeczy się dzieją.
Nie, nie będzie. To opuszczona, stara.
Babo Jaga tam mieszka chyba, nie?
Nie, kilka lat temu to było.
Tak?
No.
Dobrze, idziemy dalej.
Tu mamy takie drzewo.
<clears throat> Mijamy, mijamy tutaj wykopaliska, ponieważ w okolicy była już nieczynna, jest aktualnie cement, ym, cegielnia. O, to wygląda jak wąwóz po lewej, po prawej stronie.
To mamy.
A to ulubione drzewko.
Hej, moje drzewo.
Tak, siedzisko. Mech. Wygodnie się siedzi, tak?
No.
Lubisz to drzewo. Zawsze na spacerze tu jest minuta przerwy.
No. Minuta.
Mhm.
Tu jakieś drzewo, brzoza się zawaliła.
No, te brzozy, one szybko, młode, jeszcze nie wyrośnięte, one bardzo często się zawalają, niszczą się.
Okej.
O, umierają po prostu. <clears throat>
To jakieś jezioro.
Obumierają. E, to jest Sebastianuś, no,
Jak rzeka tu płynie.
e, tu gli, glinę wydobywali, tak, i, e, i się zrobiły takie dzikie stawy.
Tam zablokowane. Oto zielone. Tam zablokowane. Ale przejdziemy jakoś chyba. Tata, przejdziemy chyba.
Przyjdziemy.
No.
Krawami się. Potem jest błoto, to pewnie tam jest też ścieżka, to tam...
Znaczy nie wiadomo, czy przejdziemy, bo rzeczywiście może być trochę błota i nie będziemy się pchać.
Ale nie tam błoto jest. Tam było bardzo dużo błota, to tam jest, nie, nie przejdziemy tu, ale to to jakoś się chyba... Chyba.
Ostrożnie.
Złapałem sobie.
Ostrożnie, ostrożnie. Po kamieniach, Sebastian, po kamieniach. Widzisz, że to pełno gliny jest.
Oj. Ryzyko.
Dobra, wrócimy inną stroną. Nie będziemy już na wracać.
O!
Chodź.
Na kolejny, o! Może teraz tu pójdziemy. My tam, gdzie mówiłem.
Chodź, pokażemy najpierw z tej strony ten staw.
Okej. Tu błoto trochę.
To jest ulubione miejsce, tak, dla wędkarzy, ponieważ są ogromne ryby.
Fajne tu błoto. No.
Wyjątkowo duże.
Bardzo trochę.
Gdy woda jest przezroczysta, to można zobaczyć, jak wielkie ryby pływają.
To idziemy? To idziemy?
E, obejdziemy z tej strony, z prawej strony. Tam nie będziemy szli.
Okej.
Tam są trzciny, tam nic nie ma ciekawego.
O, widzowie!
Po drugiej stronie jest mnóstwo drzew zawalonych przez bobry.
Jak tata...
To są właśnie...
Ale jak tata... No.
Proszę?
Jak tata się zgodzi, to pójdziemy na następny odcinek tam.
No. E, chodź tutaj, pójdziemy z tej strony.
Okej. No. A idziemy tam właśnie, gdzie było.
E, tu mieliśmy historię, że uciekaliśmy przed e, strażnikami,
Był strach.
e, bo maseczek nie mieliśmy. Czas jeszcze.